Najpierw rekordy temperatur, potem gwałtowne burze i ogromne nagłe opady. I wreszcie błyskawiczne powodzie. Od lat zmagamy się ze zmianami klimatu i choć trudno wpłynąć na pogodę, sami możemy sprawić, że stanie się naszym sprzymierzeńcem, magazynując wodę i tym samym łagodząc skutki susz. To jest program Prosto z Mazowsza. Przemysław Toczek. Witam i zapraszam. Dziś porozmawiamy m.in. o programie Moja Woda. Jak uzyskać dotację? O tym już teraz. Razem ze mną w studiu witam bardzo serdecznie pani Katarzyna Szmyt, doradca energetyczny, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Dzień dobry.
Jest z nami również pan Marek Martynowski, senator Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie.
Kłaniam się.
Nawet 6 tysięcy złotych dotacji w ramach programu Moja Woda 2023. Tyle można uzyskać. Tylko pytanie, w jaki sposób?
Bardzo proste. Należy złożyć wniosek o dofinansowanie do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. No, my rozmawiamy o Mazowszu z racji tego do Wojewódzkiego Funduszu w Warszawie, natomiast jest to program ogólnokrajowy, więc każdy wojewódzki fundusz ma ten program w swojej ofercie. Wniosek standardowo, tak jak już przyzwyczailiśmy naszych beneficjentów, jest mało skomplikowany, mocno intuicyjny. Wymagamy dwóch form złożenia tego wniosku. Wersji elektronicznej, edytowalnej, no i wersji opatrzonej oryginalnym podpisem, bądź to złożonym w wersji papierowej, ewentualnie przesłanym nam przez platformę ePUAP. Pomagamy w wypełnianiu wniosku, jeżeli są jakieś wątpliwości, trudności, zapytania. No, nie ukrywam, od 3 sierpnia, czyli od daty, w której program Moja Woda ruszył, to zainteresowanie jest przeogromne i ono się przekłada na zdumiewającą liczbę wniosków, które dotychczas do nas wpłynęły, ale
Czyli wniosek jest taki, że trzeba się śpieszyć z tym, żeby wniosek u was złożyć. Nawet 6 tysięcy złotych, tyle powiedzieliśmy, że można otrzymać. Jakie warunki trzeba spełnić? O jakich kwotach w ogóle mówimy? Czyli jak duża musi to być inwestycja? Czy są jakiekolwiek widełki? I kiedy możemy uzyskać tę maksymalną kwotę wsparcia?
to już tłumaczę. Poziom dofinansowania to jest do 80% kosztów kwalifikowanych, nie więcej niż 6 tysięcy złotych, co w prosty sposób można sobie obliczyć, że przy koszcie inwestycji minimalnym 7,5 tysiąca złotych, to już te 6 tysięcy złotych dotacji robi nam się kwotą realną i możliwą do odzyskania po złożeniu wniosku o płatność. Widełki są takie, że minimalny koszt zadania, o które można wnioskować, dofinansowanie, na które można wnioskować, to 2000 złotych, czyli inwestycje mniej cenne, mniej kosztowne niestety nie mogą spotkać się z dofinansowaniem z Wojewódzkiego Funduszu w ramach programu Moja Woda, natomiast każde powyżej tak. I tu też 7,5 tysiąca to jest ta kwota, która już nam gwarantuje 6 tysięcy złotych dotacji. Każda powyżej no, zatrzymuje nas na tym poziomie 6 tysięcy złotych. Program
Ale podejrzewam, że wiele instalacji może faktycznie kosztować więcej niż te 2000 zł, więc będzie można uzyskać dofinansowanie.
z pewnością, z pewnością.
Na jakie instalacje, o tym porozmawiamy za chwilę, ale Zmieńmy też na chwilę jakby skalę tego problemu, czyli od naszego domowego ogródka przejdźmy do całego kraju. Panie senatorze, wielu wskazuje na to, że poziom retencji w Polsce jest bardzo niski i mógłby być dwukrotnie wyższy. Pana zdaniem, jak poważny jest to problem i czy da się temu zaradzić?
No, problem jest na pewno bardzo duży. Jeżeli porównamy sobie chociaż kraje Unii Europejskiej, no to my w Polsce mamy, przypadając na jednego mieszkańca, około 3 razy mniej niż w pozostałych krajach Unii Europejskiej. To jest około 1600 metrów sześciennych na jednego mieszkańca Polski, a w przypadku Unii Europejskiej trzykrotnie więcej. Także widzimy, jaka to jest skala problemu. Taka edycja to już jest trzecia edycja tego programu. Gorąco oczywiście zachęcam do tego, ale jeżeli spojrzymy na to, co było wcześniej, w 2020 i 2021 roku, w 2022 była przerwa. No pewnie dlatego, że był COVID też. Były takie no, plany oczywiście, żeby to kontynuować. W tym roku jest dalsza kontynuacja. Powiem tak, w pierwszych dwóch edycjach zatrzymaliśmy 2,5 miliona metrów sześciennych właśnie poprzez takie programy. Trzecia edycja, mam nadzieję, że da taką no, mniejszą oczywiście skalę, ale około liczymy, że 1 200 000 milionów metrów sześciennych też zatrzymamy. Jeszcze byśmy chcieli oczywiście więcej, bo z tego, co jest obliczone, około 7,5% wód opadowych jest zatrzymywanych, pozostała część trafia do rzek i spływa dalej. No chcemy, żeby to docelowo było 15%.
15% do 2027 roku, taka jest rządowa zapowiedź.
Dokładnie.
Jakiego rodzaju instalacje mogą być tymi, na które ten wniosek składamy? Co warto zbudować u siebie w ogrodzie?
Katalog tych możliwych do zrealizowania inwestycji i przedsięwzięć jest dosyć szeroki i tak naprawdę zależy od tego, co beneficjent chce zrobić i jakie ma możliwości. I finansujemy zarówno instalacje służące zbieraniu wód opadowych, jak również ich magazynowaniu poprzez retencjonowanie w gruncie czy też w dachach, na przykład w dachach zielonych, po systemy zagospodarowania i rozdystrybuowania po nieruchomości tej zgromadzonej wody opadowej, także roztopowej. Także katalog od prostych zbiorników, których tutaj jest też warunek, że jeżeli mówimy o zbiornikach na deszczówkę, to ich minimalna pojemność, sumaryczna oczywiście, musi wynosić nie mniej niż 2 metry sześcienne, czyli to jest ten pułap, od którego liczymy dofinansowanie. Natomiast mogą być to różnego rodzaju drenaże, oczka wodne. No, katalog jest, tak jak powiedziałam, naprawdę dość szeroki. Oczywiście finansujemy zarówno zakupowe faktury, jak również i jest możliwość dofinansowania usług zrealizowanych w ramach przedsięwzięcia. Nie wymagamy też, aby beneficjenci za każdym razem zlecali te usługi, bo niejednokrotnie są to dość proste prace do przeprowadzenia w ogrodzie.
Z racji tego, że program ma już swoją historię i doświadczenie i nasi beneficjenci są znakomicie w tym zorientowani. Niektórzy wiedzą doskonale, czego oczekują, mają swój plan na zagospodarowanie ogrodu. Bardzo często wykonują tę pracę samodzielnie i to też program dopuszcza, także nie jest wymagane to, żeby to...
Ale zakładam, że wtedy jakaś dokumentacja tych prac jest jednak potrzebna.
Tak, oczywiście, ale jest to oświadczenie beneficjenta o wykonaniu prac. W przypadku tych prac zleconych jest to odpowiedni protokół spisany z wykonawcą, więc tu dowolność jest, więc program jest elastyczny i dostosowuje się do potrzeb i do oczekiwań naszych beneficjentów.
To są też, to o czym chcę teraz powiedzieć, to są też kompetencje, które w większości mają samorządy, ale to jest ten trend, który możemy ocenić i spojrzeć na niego już w zasadzie z perspektywy czasu, ponieważ lata temu pojawiła się moda na to, żeby betonować. Betonować wszystko, rynki, betonować chodniki, przy których były jakieś pasy zieleni. Ten beton pojawił się w zasadzie wszędzie. Czy myśli pan, że dzisiaj, biorąc pod uwagę to, jaką mamy skalę tego, ile tego betonu pojawiło się w miastach, jesteśmy w stanie odwrócić ten trend? No tutaj mamy na przykład w Warszawie plac Pięciu Rogów, gdzie tego trendu nie odwrócono i ten beton wciąż tam jest i drzewa wyrastają właściwie z pomiędzy płyt.
No niestety jest to problem wielu miast w Polsce. Nie, ja sam jestem mieszkańcem Płocka i też widzę, jak są właśnie w ten sposób zabetowywane poszczególne osiedla, gdzie nie ma zieleni, brakuje tej zieleni naprawdę praktycznie wszędzie. No tutaj w Warszawie również. Nie rozumiem takiego podejścia. No myślę, że mieszkańcy domagają się właśnie więcej zieleni. To by nawet spowodowało to, że są mniejsze susze, a przy gwałtownych ulewach na pewno te opady byłyby wchłaniane właśnie przez miejscową roślinność.
No bo kiedyś ten problem był znacznie mniejszy. Po pierwsze, klimat był troszeczkę inny i ta pogoda się bardziej rozkładała w czasie, jeżeli chodzi na przykład o deszcze, ale po drugie tego betonu nie było tyle, więc po prostu woda zostawała tam, gdzie spadała. Jakie znaczenie ma retencja? Czy zwykli kowalscy mogą mieć wpływ na to, jak ona się zwiększy, na przykład w skali całego kraju? Dlaczego warto inwestować w retencję?
Ależ oczywiście, że tak. Pamiętajmy Państwo, że te nasze drobne, wydawałoby się bardzo indywidualne i jednostkowe działania, które służą szeroko pojętej ochronie środowiska, sumarycznie robią niesamowity efekt. Widzimy to w przypadku instalacji prosumenckich, tak? Instalacji fotowoltaicznych, czyli programu Mój Prąd, który uzyskał niebywały efekt, tak? W produkcji odnawialnych źródeł energii, w produkcji czystej, zielonej energii. Myślę, że program Moja Woda idzie tym samym trendem, tak? Czyli te nasze zwykłe, codzienne zachowania, zagospodarowanie wody opadowej to jest nasz wkład w działania zmierzające ku adaptacjom do zmian klimatu. Także to jest jak najbardziej cenna inicjatywa, świetny program i wszyscy, którzy biorą w nim udział, czy to biorą w nim udział, czy robią takie działania również samodzielnie na własną rękę bez dofinansowania, zdecydowanie przyczyniają się do ochrony zasobów wodnych i do działań, które poprawiają retencję, a tym samym w sposób korzystny wpływają na nasz klimat.
Wiadomo, że są programy, które mogą być bardziej chwytliwe, jeżeli chodzi o hasła, niż program, który związany jest z zatrzymywaniem wody w naszych ogrodach. Gdzie więc na takiej liście też politycznych priorytetów są takie rzeczy jak ekologia czy też retencja?
No, ja mogę odpowiadać za swój rząd. No, w naszym rządzie pani minister klimatu Anna Moskwa bardzo do tego przywiązuje uwagę. Świadczy to o nowych projektach, chociażby tej dużej retencji, tak? Bo to, o czym mówimy, to jest mała retencja, czyli ta program Moja Woda. Natomiast ta duża retencja, to już są zaplanowane 94 zbiorniki, takie retencyjne naprawdę wielkie. Ponad 600 obiektów właśnie, które kształtują taką retencję. Około 40 miliardów złotych ma kosztować cały ten program. Także no myślę, że jeżeli to wszystko wprowadzimy w życie, nie będzie aż tak dużego problemu z wodą.
Czekamy więc na efekty, bo problem z retencją jest naprawdę ogromny, nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach, między innymi na południu Europy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moimi gośćmi byli pani Katarzyna Szmyt, doradca energetyczny, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Oraz pan senator Marek Martynowski, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.